Dwa, jeden, start!
No panie Rastas.
Ale trzy.
O tym
O Jezu!
Kręć, kręć z zoomu. Rastas będzie miał pamiątkę.
Do końca życia.
Ojej, koniec.
Czego koniec?
Nie, nie, no musi tam wyjechać przecież.
Och.
Nie, tam jest piach, to się nic nie dzieje. Tak? Czy tu najbardziej chyba mogłoby postawić bokiem, na tym, na tym piachu, bo jest takie, że się wcinasz w niego.
No właśnie, ale mi się to tam też posypał piachu.
Coś ma, coś ma przy kole. Coś, coś ma przy kole.
Coś ma tam.
No.
Nie, może po prostu...
Może tam przy błotniku coś złapał chyba. Nie, to przy błotniku coś wisi chyba.
Puszki.
Krzysiu, ja tu będę kierował!
Nie, to mokre.
Coś jest, coś jest.
Ten...
Pies!
Pies!
Ten pies to tam spał sobie.
Już zasnął na wieki.
Był większy jak stał.
No wiesz, bo to jest tylko połówka.
Bo połówka psa!
Łapa, jedna łapa.
Brawa tylko!
Brawo!
Tomek, zobacz jakie ptaszydło, Tomek. No. Tam. Widzisz?
Wrona.
Nie, to kruk jakiś.
Nie, kruk jest duży.
Gawron.
Gawron jest szary.
Nie, czarny też jest.
Wrona siwa.
Jest gawron.
Się zna mój nawet.
Wrony są
Ale to był właśnie taki
Ile metrów ma ten tor? Mniej więcej? Nie wiadomo.
No w prawo, w lewo.
Dwa w prawo, dwa w lewo. I pięć punktów.
Może ktoś zmierzyć. No, nie ma źle.
Przed chwilą zacząłem.
No właśnie. Wiesz.
Niestety na tej dwójce za takim nawrotem to nie bardzo nas ciągnie do przodu, to jest przykra sprawa.
Łukasz, przesuń się szybko.
Okej.
Ile?
Trzy, dwa, jeden, start!
I... To właśnie Łukasz jedzie, powiedzieli.
Wszystko w porządku? Dobrze się bawiłeś wczoraj?
To przesłuchanie będzie nagrane, Ignac, wiesz.
Oczywiście zimówki też ma.
Teraz na samochodzie.
Ale jeżdżę na nich tylko
No to ładnie.
A są tam jacyś przystojniacy, Ignac?
Ta miła, ta miła. A powiedz...
Ojej, co tam się dzieje?
Tak?
Dobrze jest.
Aha,
No Kiciu, szybciej!
No to ładnie.
A nie tak szybko.
Jak się pilot trzyma, to wolniej.
Chłopaki, chłopaki jadą, różną normalnie, bo na, na torze gokardowym, wiesz?
Oj.
O, o właśnie, to tak coś takiego.
No.
Aha, to to samo było, tak?
Na, na prędkość. To buziaczki. Jutro, jutro będę około pół do jedenastej u was.
Całuski! Jak wstaniesz.
A.
Dobra? To na razie, pa.
Jeszcze tu tylko, żeby go nie wyrzuciło.
Nie, to się dobrze drogi trzyma.
Jest.
Bzykacz.
To chyba nie jest komplement.
Będzie przekupować.
No, szybciej.
Szybciej.
Z tym nie ma problemu. Przy nagrywaniu trzeba nagrać w long playu, a potem bardziej odtwarzać.
No ale co tak wolno?
Nie, nie jedzie powoli, nie jedzie.
To ci się, kochana, tylko tak wydaje.
Jedzie, jedzie.
To żeby go tu nie wywaliło.
O!
Hamuj, hamuj!
Jeszcze!
Jeszcze! Już!
Teraz! Dziewięć.
Dziewięć, tak?
Dziewięć!
Zero dziewięć.
Uuu.
Poprawiono sekundę. Poprawiono sekundę, kochana.
No! Szybciej, bo zaraz się bateria skończy! I... Jest!
Musimy poszliśmy do jakiegoś sklepu po to.
Ale to ładnie, to jest ten samochód.